Witam, dzisiaj fajne ciepełko mamy. Tutaj troszeczkę ostatnio robiliśmy sobie tutaj takie powiększenie stawku. My tutaj mamy takie źródełko jak gdyby, które wybija sobie woda tutaj stąd. I to troszeczkę powiększyliśmy, także tutaj mamy cały czas fajną wodę. I co też bardzo fajnego, cennego mamy glinę tutaj. Tą gliną można takie coś robić. Fajna glina taka. Można się po prostu nacierać bez problemu. Jest idealne, jak gdzieś przykładowo chodzicie, gdzie komary są, czy coś takiego, czy te bąki tak zwane, te muchy końskie, się tym wysmarujecie, to oni wam już później dają spokój. Tak się też konie często właśnie w takich błotach tarzają i wtedy mamy spokój z tego. Ale dodatkowo jeszcze też fajna rzecz jest z tym, jeżeli to zostawimy też troszeczkę, czy się będziemy kąpać w takich błotach, to jest też naturalny peeling skóry, czyli usuwają się te martwe skórki takie wszystkie z tego, ale też i detoks, to usuwa toksyny bardzo z organizmu, w ogóle jakieś kąpiele i wszystko. Temperaturę mamy dzisiaj wysoką, ale tutaj teraz, tutaj ta woda jest bardzo zimna w tym. Tutaj, o, ona jest naprawdę zimna. Tylko tutaj jeszcze jak idziecie w takie wody, ja tutaj muszę uważać, bo ja tutaj mam raki w środku w tym. Ciężko je tu zauważyć, ale żeby mnie tam jakiś gdzieś nie piksnął i mnie nie wykastrował przez przypadek. <laughs>
Musisz leżeć.
Natura! <laughs>
Ach.
I tak się można fajnie okąpać w zimnej wodzie z gliną. Przy okazji włosy umyć. Dobra, ja się będę z wami żegnał, jeszcze sobie tu troszeczkę posiedzę. <laughs> Także tyle na dziś, pozdrawiam was. Jeszcze jedną rzecz wam zapomniałem powiedzieć. Też taka glina, jeżeli się już tym smarujemy, jest też idealne to na poparzenia słoneczne przykładowo, żeby ich nie dostać. Jeżeli popatrzymy w naturze, mamy hipopotamy przykładowo. One zawsze idą gdzieś, gdzie jest dużo wody i tarzają się właśnie w tym błocie takim, ponieważ one nie mają jak gdyby futra, które by ich chroniło przed promieniami słonecznymi, inaczej by ich mogłoby je poparzyć.
Te słońce i właśnie one się nacierają całe takie właśnie tym błotem i my tak samo możemy zrobić. Jeżeli nie mamy dostępnego nic ubrania żadnego, gdzieś jesteśmy nad wodą, a chcemy sobie tak poleżeć, to możemy się wysmarować całej gliną, wtedy nas te słońce nie poparzy, tak. No oczywiście, jeżeli wejdziemy do wody, no to znowu ta glina z nas zejdzie. Wtedy trzeba na nową nałożyć, ale to jest właśnie taka fajna, optymalna, naturalna opcja przed poparzeniami słonecznymi. Tym się można fajnie zabezpieczyć i fajnie się to zmywa, nie jest to toksyczne, bo te wszystkie rzeczy, które mamy dostępne w sklepach właśnie na słońce, no to tak jakby się położyć na patelnię i się smażyć prosto w tym oleju. <laughs> No i dodatkowo jeszcze wywołuje różne dziwne rzeczy, raki, nie raki, bo tam toksyn jest masa, to się wszystko przez skórę wchłania. Lepiej wziąć taką glinę i się gliną wymazać albo naturalnymi olejami. Są takie różne, pestek malin przykładowo, ale to kiedy indziej. Dobra, ja się wykąpałem. Tutaj to się fajnie przelewa, właśnie ta woda tyłem sobie ucieka. I tutaj ciągle się przelewa jak gdyby, nie? To jest takie podziemne źródło, które mi tu już latami wybija. Tutaj konie też z tego piją. No i tu właśnie tyłem się ta woda cała przelewa, wszystko wylatuje i idzie to tam na dół. To jest straszny przybór wody. Dlatego to wszystko takie zimne jest, ponieważ ta woda, ona gdzieś głęboko z podziemi wychodzi. To jest podziemne źródło, które tutaj już dosyć długo mamy. Mam dwa takie jeszcze, mam drugie inne, ale tam mam włożoną pompę, tam tą wodę można i z niej korzystać, a ta jest taka do koni i do kąpieli, można powiedzieć, przeznaczona. Dobra, teraz będziemy już kończyć, starczy na dziś. Tyle, chciałem to jeszcze dograć, bo zapomniałem o tym, a to jednak jakby nie było ważne jest w tym temacie. Dobrze, pozdrawiam, tyle na dziś.